Słuchajcie, mam już rozkręconą tak całkowicie soczewkę, ten projektor ksenonowy, jaki jest w E39. I to jest lustro, jakie się tam znajdowało. Jeszcze z żarówką. I widzicie, no fizyki nie oszukamy. Żarówka się nagrzewa, ciepłe powietrze z tej żarówki idzie do góry, więc największe zniszczenie jest tuż nad żarówką. To nie jest brudne, zadymione, po prostu jest spalona ta powłoka aluminium, która powinna odbijać światło. Niestety to światło nie jest odbite, nie wydobywa się w ogóle strumień światła z lampy. Tak powinno wyglądać te lustro, widzicie? Ta powłoka lustrzana jest idealna, można się przejrzeć, odbija światło. Także wymieniamy te wypalone na zregenerowane, czyścimy lampę, wymieniamy regulatory, regenerujemy klosze i lampa będzie świeciła i wyglądała jak nowa. A to jest prawdziwa, prawdziwa przyczyna słabego światła. I proszę mi wierzyć, najczęściej nie trzeba wymieniać żarówek, przetwornic, bo od tego zaczynacie. Niepotrzebnie ładując się w dodatkowe koszty, po prostu trzeba wymienić lustro, czy też napylić tutaj nową warstwę aluminium i lampa będzie świeciła jak nowa.